Jak to długo było, nie wiadomo, aż rozległ się nad ziemią anielski śpiew. Bóg się rodzi, moc truchleje. I ruszyło się zaraz wszystko, ale zbóje poniechali chłopa, widząc w tym cudzie przestrogę. I razem już poszli za tymi głosami anielskimi do stajenki onej pokłonić się narodzonemu. Wraz z nimi co ino żyło na ziemi i w powietrzu. Dziwowali się wielce temu, co Rocho opowiadał, ale potem Boryna, to i Kowal też opowiadali różne różności, a w końcu Jagustynka, która cały czas w cichości siedziała, rzekła cierpko. Mówicie, mówicie, a tyle jest z tego, że wama czas się nie dłuży, ale prawda to była, że przódzi z nieba przychodziły opiekuny różne, co biednemu i uciśnionemu zmarnieć nie dawały. A czemuż teraz takich nie uwidzi? Mniej to biedy, mniej mizeracji, mniej tego dusznego skrzybotu. Człowiek jest jako ten ptak bezbronny na świat puszczony. A to go jastrząb, a to go zwierz, a to głód, a w końcu i ta kostucha do dusi. A ci prawią o miłosierdziu i głupie żywią im, mamią obietnicami, że zbawienie przyjdzie. Przyjdzie, ale antychryst. I ten sprawiedliwość wymierzy, ten się zmiłuje, jak ten jastrząb nad kurczątkiem. Porwał się Rocho i zaczął wielkim głosem wołać: nie bluźnij, kobieto! Nie grzesz! Nie słuchaj podmów diabelskich, bo na potępienie się wiedziesz i wieczny ogień! Ale upadł na ławę, łzy mu zalały głos, trząsł się cały ze zgrozy świętej, z bólu nad tą duszą zgubioną. A gdy nieco przyszedł do siebie, z całej mocy duszy wykładał prawdę i na dobrą drogę wyprowadzał. I długo, długo mówił, że lepiej i ksiądz na ambonie nie potrafił. A tymczasem zaś Witek, głęboko tknięty słowami, że w nocne krowy mowę ludzką mają, wywołał po cichu Józkę i poszli oboje do obory. Trzymając się za ręce i dygocząc ze strachu, a żegnając się raz po raz, wsunęli się do obory pomiędzy krowy. Przyklęknęli przy największej, jakby przy matce całej obory. Ale tchu im brakowało, dusze się trzęsły, łzy nabiegały do oczów, serca przenikał strach święty, jakoby w kościele podczas podniesienia, ale dufność serdeczna i wiara w nich była, Bo Witek nachylił się aż do samego ucha i szepnął drżąco: Siwula, Siwula. Nie odrzekła ni tym słowem jednym. Postękiwała ino żuła, ruchała gębulą, pomlaskując ozorem. Coś jej się stało, że nie odpowiada może. Za karę. Przyklęknęli przy drugiej i znowu Witek zapytał, ale już z płaczem prawie. Łaciata, łaciata. Przywarli oboje do jej pyska, słuchali z zamarłym tchem, ale nic nie usłyszeli, ani słowa. Nic. Grzeszniśmy pewnie, to nie usłyszymy. No bezgrzesznym odpowiadają, a my grzeszne. Prawda, Józia, prawda, grzeszne my, grzeszne. Mówi Jezus, prawda. I już ci wziąłem gospodarzowi postroneczki. A i ten rzemień stary, a i te... Nie mógł mówić więcej, płacz go chycił, żal i to poczucie winy, że aż się zanosił, a Józka też mu serdecznie wtórowała i tak płakali z połem, nie mogąc się utulić, aż wypowiedzieli przed sobą przewiny swoje, a grzechy wszystkie. Ale w izbie nikt nie spostrzegł ich braku. Śpiewali teraz pieśni pobożne, że to nie czas przed północkiem na kolendy. Na drugiej zaś stronie mył się i pucował do czysta Pietrek, a przebierał całkiem, bo mu Jagna nowe przyobleczenie, które miał w komorze, wyniesła. Aż krzyknęli z podziwu, gdy wszedł potem do izby. Pozbył się bowiem szynela i tych sołdackich ubiorów, a stanął przybrany zwyczajnie, po chłopsku. A tu śmieli się ze mnie, burkiem przezywali, tom się i przeodział, wybełkotał. Mowę odmień, nie szmaty, rzuciła Jagustynka. Sama mu powróci, sama, bo duszy widno jeszcze nie stracił całkiem. No 5 roków we świecie był, mowy swojej nie słyszał, to i nie dziwota. Umilkli naraz, bo ostry, przenikliwy głos sygnaturki przedzierał się do izby. O, sygnują na pasterkę. Trzeba się nam zbierać. Jakoż w pacierz może wyszli wszyscy, prócz Jagustynki, która ostała domu pilnować, a głównie by dać folgę uciśnionemu sercu. Noc była mroźna, roziskrzona gwiazdami, modrawa. Sygnaturka wciąż dzwoniła i jako ptaszek świergotała zwołujący do kościoła.
Naród już wychodził z chałup. Gdzieniegdzie otwieranymi drzwiami lunął potok światła i zamigotał jak błyskawica, gdzieniegdzie gasły okna. Czasem głos jakiś się podniósł w mrokach, kaszel, skrzyp śniegu pod nogami, to słowo Boże, którym się pozdrawiali. A coraz gęściej majaczeli w tej szaro-modrawej nocy, tłumami walili, że ino tupot rozlegał się w suchym powietrzu. Kto był żyw, do kościoła ciągnął. Ostały ino po chałupach całkiem stare, chore albo kalekie. Już z daleka widniały rozgorzałe okna kościelne i główne drzwi na rozcież wywarte, a światłem buchające. Naród zaś płynął przez nie i płynął jak woda, zwolna zapełniając wnętrze przystrojone w jodły i świerki, że jakby gęsty bór wyrósł w kościele. Tulił się do białych ścian, obrastał ołtarze, z ław się wynosił i prawie sięgał czubami sklepień, a chwiał się i kołysał pod naporem tej żywej fali i przysłaniał mgłą parami oddechów, zza których ledwie migotały jarzące światła ołtarzu. A naród wciąż jeszcze nadchodził i płynął bez końca. Nadeszli hurmą całą aż z polnych rudek, a szli ramię w ramię, ostro i ciężko, bo chłopy były ogromne, rozrosłe, w granatowe kapoty przyodziane, białasy same, jakby włosy mieli ze lnu przędzone, a kobiety ich urodne co do jednej, w podwójnych zapaskach i w czepcach pokręcanych w czerwone chusty. Nadciągali z rzadka kapaniną po dwóch, po trzech i ci z modlicy, herlaki, mizerota sama, w łatanych siwych kapotach z kijami, bo na piechty wędrowali. Po karczmach szły o nich przekpiewy, że samymi piskorzami się żywią, bo to na niskich rolach siedzieli wśród błot, a dymem torfowym od nich wiało. I z woli nadchodził naród, a wiedli się całymi familiami, jako te krzeje łowcowe, co zawżdy zwartą kupą rosną. Niewyrosłe średniaki same, a pękate kiejwory, prędkie jednak wyszczekane, sielne procesowniki, zabijaki niemałe, a szkodniki leśne, w szare kapoty ze sznurami czarnymi przybrane i pasami czerwonymi okręceni. Nadciągała i szlachta rzepecka, co to wedle gadki worek ino a płachta. Albo że się ich piąciu krowiego ogona trzyma, we trzech jedną czapkę mają. Ci szli kupą, milczkiem, z podełba patrzęcy i z góry, a kobiety swoje, jakoby dwórki jakie wystrojone, wielce urodne, białe na gębie, świergotliwe.
Wiedli w pośrodku i mocno uważali, a zaraz po nich walili ludzie z Przyłęka. Szli zaś jak ten bór sosnowy, wyrośnięci, śmigli i mocni, a postrojeni aż oczy raziło. Kapoty mieli białe, kamizele czerwone, wstęgi u koszul zielone i portki żółtopasiaste. A pchali się środkiem, nieustępliwie, nie bacząc na nikogo, przed sam ołtarz. Za nimi zaś prawie już na ostatku, jak jakie dziedzice, wchodziły chłopy dębickie. Niewiele ich było, a każdy z osobna szedł, z paradą, a puszył się, wynosił i po ławkach przed wielkim ołtarzem zasiadał i pierwszeństwo brał przed innymi dufny w bogactwo swoje. A kobiety ich były z książkami, w czepeczkach białych wiązanych pod brodę i w kaftanach z cienkiego sukna. A potem jeszcze szli z wsi dalszych, z przysiołków różnych, z domów w lasach rozsypanych, z trackich bud, ze dworów, że kto by tam zapamiętał i wyliczył. A między tym gąszczem zwartym, kolebiącym się i szumiącym jako bór, gęsto się bieliły kapoty lipczaków i czerwieniły chusty kobiet.